Hej ciasteczka, dzisiaj robię wegańskie curry. Warzywne, super, akurat sezonowe, idealne na obiad, pyszne, pachnie przepięknie. No i co my tu mamy? Bataty, cukinię, cebulkę, czosnek, soczewica. No i oczywiście, ce-, powiedziałam cebula. Tak, pyszna. Pieczarki! Wow, próbuję. Jest takie gorące, że mam talerzyk podłożony. Uwielbiam takie dania, uwielbiam, to są moje, moje smaki. Mmm. Gorące, pyszne. Rewelacja. Jest nas ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek. Zaglądajcie na Instagram, są relacje, zdjęcia. Dajcie łapkę w górę. Dzisiaj pięć tysięcy. Szaleję. Najlepsze komentarze. I Kapiano, i Siewa, Han albo Chan. <laughs> Pozdrawiam. <laughs> Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka, a w komentarzu napiszcie, czy jadacie dania wegańskie, a jak jadacie, to jakie. Pół kilograma batatów pomarańczowe, śliczne, kroimy w kosteczkę. One są twarde, dość będzie to strzelało. Bataty pokrojone, kroimy teraz cebulę w drobną kosteczkę. Cebulka pokrojona, Renatka popłakana. I teraz jeszcze jeden ząbek czosnku. Można dodać dwa. Ja nie lubię za dużo czosnku, więc daję jeden. Jak ktoś lubi czosnek, nie ma problemu. Dwie łyżki oleju rzepakowego podgrzałam mocno. Teraz wrzucam na o, już cebulkę i czosnek. No i chwilkę tak smażymy, tak żeby się nam to ładnie zeszkliło. W tym czasie kroję cukinię. Wydrążyłam środki. To jest jeszcze moja cukinia z ogrodu na takie półplasterki. Cukinia gotowa. Mam jeszcze dwieście gramów pieczarek. Teraz sobie przygotuję je w taki sposób, żeby, no jeżeli mamy małe, to na połówki, a większe, no to na takie ćwiarteczki. Do cebuli wrzucam bataty. I teraz smażę około tak dwie minutki razem. Wrzucamy pieczarki, cukinię i podsmażamy jeszcze dwie minuty. Do warzyw dodaję kopiatą łyżkę curry. A, już kolorek się robi, mieszamy. Pachnie. Całość zalewam tak półtorej litra wody. I muszę to zagotować, więc zwiększę sobie. Tyle będzie? Tak się zagapiłam, ale myślę, że tyle. Dobra. Dokładam trzydzieści gramów przecieru pomidorowego. Czekam, aż mi się to zagotuje. Już prawie, już prawie się gotuje. I do całości wrzucam dwieście gramów soczewicy. Jaka ładna. O, już mi się gotuje mocno. No i gotujemy teraz Całość, aha, jeszcze moment, dobrze, zaraz Wam powiem. Jeszcze doprawiamy solą, na razie tyle. Będziemy próbować, zawsze możemy dosolić. I całość gotujemy piętnaście dwadzieścia minut. Nastawiamy sobie gotowanie i mamy wolne. Curry gotowe, wegańskie, pyszne, aż warzywne. I teraz jeszcze szczypiorek do ozdoby i pokrojona czerwona cebulka. A co? A bazylia też tu stoi, więc jeszcze jakieś listeczki bazylii też tutaj damy, żeby to pięknie wyglądało. Jemy oczami, więc ślicznie jest. Wegańskie curry z soczewicą gotowe, pyszne na obiad, na kolację. Też się sprawdzi. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.